Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym poprosić Ciebie, żebyś zobaczył moją konsultację. Po prostu mam konsultację i chciałbym ją polepszyć. I chciałbym u Ciebie, żebyś zobaczył treść tej konsultacji, no po prostu informację o tej konsultacji. I podpowiedział mi albo co dodać, co zmienić, może coś usunąć, albo dopowiedzieć, że po prostu nie jest zrozumiałe i no po prostu dodać coś, żeby ten punkt był bardziej zrozumiały. No, jestem zainteresowany, żeby polepszyć swoją konsultację, zarządzanie czasem i efektywna organizacja czasu pracy. Dlatego, że jest ta konsultacja no, bardzo poważnym problemem, no, prawie u każdego. Także zapraszam do tego linka z informacją o tej konsultacji. Będzie ten link w opisie pod tym filmikiem, gdzie no, po prostu zobaczysz treść i podpowiesz mi, co jest nie tak, no, albo coś się nie podoba, no temu podobne rzeczy. Jeżeli ten filmik był korzystny dla Ciebie, zasubskrybuj kanał, postaw polubienie i napisz komentarz, jeżeli masz jakieś pytania do mnie.